CBR 954. Motocykl, którego miało początkowo <clears throat> nie być na filmie, ale zapowiada się, że będzie i to gruby temat. Ten motocykl już u mnie był, nie wiem, 2 lata temu bodajże. Można sobie cofnąć. Biało-niebieski, biało taki granatowy powiedzmy. Ściągnąłem sobie tak kilka plastików, aby zerknąć, ewentualnie coś zamówić. Na plus nowy filtr powietrza i to co ciekawe, oryginał Hondy, także no elegancko. Czyściutki, świeży, fajnie. Ale już wcześniej, przed dobraniem się do filtra powietrza, zauważyłem inną rzecz. Ano mianowicie szary silikon. Tutaj go widać. I tak jak sobie patrzę dookoła, wystaje on tam w wielu miejscach. O, tam widać też taki włos, że tak powiem, silikonu i po długości spod głowicy. Jak i z tej strony też widać cieniuteńko pociągnięty spod głowicy silikonik. Ale to też coś zaraz jeszcze opowiem. No widać go tutaj, ale to jest tak, raz, że to jest bardzo stara sprawa, której nie wypatrzyłem poprzednio. No może być, nie wypatrzyłem. Drugi temat. Ja sobie znaczę takie śruby różne przy skręcaniu. Nie po to, żebym tam komuś nie ufał, ale sobie znaczę. Nieruszona. Nieruszona. Miska olejowa również nieruszona. Także tutaj rozbierany nie był. I uwaga, uwaga, nie była rozbierana też góra. Także po prostu przy poprzednim serwisie i przy motocyklu poprzedniego właściciela, ponieważ motocykl zmienił właściciela, nie zauważyłem tego silikonu pod głowicą. No bywa. Ciężko jest wypatrzyć wszystko. A teraz tak sobie świecę, świecę. Coś mi się tutaj nie podoba. No, tam widać takiego pięknego włosa. <clears throat> Tutaj też z palca poszło wytarte. Wstępnie ustaliliśmy z właścicielem, że chcę to zrobić. Co ja to robiłem? Ściągałem miskę suchutko, suchutko. Ta pokrywa <clears throat> również suche wszystko, także to jest wszystko dobrze. No gorzej z tym silikonem pod głowicą. Kiedyś się CBR zgrzała i dostała silikonu.
No nic. Wstępnie to jak mówię, z właścicielem ustaliliśmy, że chcę to zrobić. Więc co? Więc rwanie silnika się zapowiada. Miała być szybka robota, jakieś tam zaworki, oleje, te sprawy, zawieszenie. A tu się okaże rwanie silnika z ramy. Czy ty mi wyjdziesz bez rwania? Pokaż ty mi to miejsce. Chyba raczej. Dobrze by było, jakby to tak się udało zrobić bez kombinacji. Tutaj jedna śruba zasłonięta. Daj mi lampkę. Tak sobie oglądniemy, jak to wygląda. Jedna śruba zasłonięta, o ile tą, tutaj druga. No, czyli rwiemy go. Tak to wygląda. <clears throat> Troszkę się trzeba będzie z tematem posiłować. Czy to jest sprawa opłacalna? No oczywiście, że nie. Motocykl swoje lata ma i cyfra się tutaj zrobi pewnie niemała. No ale niestety. Takie hobby, mało opłacalne. No więc troszkę porozbierane. Przód rozkręcony, chłodnica, układ wydechowy, <clears throat> instalacja cała rozpięta, cewki jeszcze siedzą, ale tam cewki to nie problem. Układ chłodzenia, no powinno też być wszystko, więc gotowy do wyciągnięcia z ramy. Wszystkie śruby już, no te też są popuszczone, to tak tylko złapane w rękach, ośka z tyłu też. Śruby mocujące silnik w ramie, tutaj 929, 954 mają to do siebie, że oś wahacza przechodzi przez silnik, przez to jest to takie troszkę upierdliwe demontaż silnika, bo tył się chce rozjechać, no jest podparty, teoretycznie powinno być w miarę dobrze. Co zauważyłem? Pożar zauważyłem. Wtyczka spalona jest, wtyka od regulatora napięcia i uszczelniacz wałka zdawczego był nabijany na pewno, bo są ślady na karterze i on jest tutaj wepchany za głęboko, przez to widać, że miejsce, po którym pracuje uszczelniacz, jest wsunięte jakby do środka. Inaczej, uszczelniacz powierzchnią pracującą po tulejce wałka zdawczego jest wepchany do środka. To też tak zauważyłem. Co więcej, no nic, no i to jest ten silikon spod głowicy, no to też nie jest rzeczą, że tak powiem, normalną. Właściciel zdecydował, że chce to zrobić, no więc się zrobi. Ciekaw jestem, jak cylindry wyglądają, bo wiadomo, na co 929 i 954 cierpią. Żeby się nie okazało za chwil kilka, no może nie tak kilka, <laughs> że to się do niczego nie nadaje.
Czas pokaże, zobaczymy, jak to Zenek mawia. Co pozostało? Tu niech sobie podparty będzie. Drugi podnośnik z deseczką jakąś pod silnik i powolutku będę go luzował w celu opuszczenia z ramy. No i później rozkręcenie. No ale tutaj to, jeśli w ogóle jakiś tam temat pracy dojdzie grubszy przy tym silniku, bo to też wszystko zależy od właściciela. No tej pokrywy boczne do pościągania, miska olejowa. No nic, dobra. Wykręcam śruby, które mi jeszcze mogę zluzować, czyli tą w ramie i tą tutaj przez, powiedzmy, element łączący wahacz z silnikiem. A takie jest, takie U śmieszne. I zostanie mi oś w wahaczu i dwie śruby tutaj. I silnik na podnośnik, a później na uchwyt. I rozkręcamy dalej. No więc zróbmy komisyjne otwarcie silnika. Śruby wszystkie zluzowane, termostat odkręcony. Wyciągnąć śruby pozostało i zerknąć, cóż tam jest w środku. Może odrobinkę wyżej. I skręcę troszkę imadło, bo kamera źle stoi. Uniwersalny stojak właśnie w postaci imadła. Co tam widać? Nic nie widać, czyli jest dobrze. Dobra. <clears throat> Ten coś jedno strajkuje, ale weszło. A dlaczego strajkuje? Już silikon na śrubach wychodzi, który jest pod głowicą. Przez to się troszkę śruby blokują, ale to się wyciągnie w inny sposób. Jeszcze sobie odkręcę czujnik położenia wałka, aby go tutaj nigdzie nie uszkodzić przy demontażu głowicy i później przy, że tak powiem fachowo, całej robocie. <clears throat> Co tam jest? Dziesiątka czy ósemka? Dziesiątka.
Jest. Dobra, czy to wszystkie? Aha, ta jedna jeszcze, co nie chciała wyjść. Jest. Dobra, troszkę sobie przesunę na stole tematy, <clears throat> aby ta głowica tylko weszła. No ty cholera, sklejona ma być. Sklejona jak sklejona, ale też może korozja na tulejkę trzymać. No nie chce iść. Narzędzie technologiczne, tylko znaleźć miejsce. O, tu jest świetnie. O, dobra, poszła. Poszła, poszła. No i jak to wygląda, to żeby mi od razu wszystkie szklanki nie wypadły. Ustoi sama, nie ustoi. Coś jej trzeba podłożyć, śrubokręt. O, dobra. Ok. I co tu mamy? Bardzo podrapane tuleje. No są podrapane. Ale to wiadomo, ten typ, chcąc nie chcąc, tak ma. No, cieniutko był pociągnięty tym silikonkiem pod tą głowicą. No niestety, no to tego się nie da uniknąć w przypadku tych silników. Znaczy nie smarowania silikonem, tylko tego przytarcia. Ten typ tak ma. Nie czuć tego pod palcem jako tako nie czuć, ale czuć, że jest inaczej chropowaty troszkę. Ale rys jako tako nie ma. Tulejka skorodowana. Zresztą ta tulejka, coś ona się różni troszkę od tej. Tutaj chyba poszło coś na sztukę. Spróbuję ściągnąć uszczelkę. Nie wiem, czy to mi się tak <clears throat> po dobroci uda przez te tulejki. Najwyżej troszkę tulejki skasuję, bo one i tak będą nowe. Dobra, jedna jest. A druga widzę, że nie chce iść. Także może być z nią kłopot. Nie chce jedna z tulejek współpracować na pewno. Ta, która była wbita pewnie na siłę w jakiś niecywilizowany sposób. To niedobrze.
Dobra, no co tu mamy? No tak jak mówiłem, to co było widać z zewnątrz jest głowica na silikonie poskładana. No jest jak jest. Nie ma co tutaj dramatyzować ani przeżywać tego. Także co? Głowica do rozebrania. I też jeden cylinder. Ten widzę. Wszystkie są suche. Można powiedzieć, że bardzo ładnie wypalone. A ten jest mokry. Ja sobie spróbuję zerknąć z drugiej strony, czy czasem z wydechu nie jest mokry. A tłok, który to jest? Sekunda. Tłok to jest ten. No patrząc po innych, też widać, że jest lekko mokry, a reszta jest sucha. Od strony wydechu, uszczelniacz zaworowy. No już mieszkanki chcą wylecieć. Sucho, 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 mokro. Także na tym coś się działo. Dobra. Reszta wygląda względnie. Mostki tam też nie jakieś poprzycierane bardzo. Wygląda to standardowo jak na motocykl używany. Ok, co będzie dalej z tym silnikiem? A czym to znaczy, co będzie? No, najprawdopodobniej się go poskłada. Łańcuszek zostaje, gdyż on ma 2 lata. Sam go zmieniałem. Do ściągnięcia pokrywa jedna, pokrywa druga, miska olejowa. I trzeba obejrzeć dokładnie, co to się tam dzieje. Głowica do obróbki odpowiedniej, co będzie wymagać, to się zrobi. Nowe uszczelki, uszczelniacze zaworowe. Poskładać wszystko do kupy i wsadzić do ramy i odpalić. No, takie czasem historie wychodzą nieplanowane. Także co? Chciałem dalej, coś tam pokażę pewnie po drodze. Głowica, jak można łatwo zauważyć, <clears throat> już rozpięta, wstępnie poczyszczona. Znaczy poczyszczona na tyle, aby mi tam gdzieś się bardzo jakieś oleje nie lały z niej. Zawory wszystkie rozpięte, uszczelniacze rozpięte. Czy coś zauważyłem? No niby nie. Nie wygląda to źle, tak wstępnie na oko. Silikony w jakieś miejsca tutaj w kanały wodne, które były usunięte, a tutaj z powierzchni to, co pozostało, no to zejdzie przy wyrównaniu płaszczyzny, przy szlifie, o, może tak. Więc tak to sobie wygląda, czyli głowica na razie w troty, w kąt, a tutaj już mam w kącie przykryty szmatką, przygotowany wstępnie. To jest tak, jeszcze może nie do końca do składania, bo do składania jeszcze dużo czasu, gdyż tutaj części będą montowane z oryginału, z serwisu. Uszczelniacze zaworowe, uszczelka pod głowicę. Więc do samego składania głowicy, jak i tutaj silnika jeszcze dużo, dużo czasu. Ta pokrywa też ściągnięta, jedynie tutaj śruba na wał zakręcona, aby sobie silnikiem zakręcić.
No jak to wygląda? No tak jak 954 i 929 z reguły wyglądają. Nie jest to nic nadzwyczajnego akurat, <clears throat> jeśli o te egzemplarze chodzi. Czy jest to sens robić? No to się już musi każdy, że tak powiem, po swojemu wypowiedzieć, zastanowić. Ja robię to, co mam zrobić. Wiadomo, można by tu robić remonty. Wiem, że nie wiem, czy dobrze powiem z głowy, ale chyba tłoki od CBR-ki 1000RR tutaj kładą. Mają wyższy płaszcz. Niech ktoś się wypowie. Jest pewna firma, jak dobrze kojarzę, na Śląsku, która takie tematy, też nie wiem na 100% czy na Śląsku, nie będę mówił kto, ale które takie tematy robią, przerabiają te silniki. Może się właściciel wypowie, jeśli gdzieś ten film do niego trafi. A może nie. Każdy ma swoją robotę, a nie tam jakieś oglądanie czyichś filmów głupich. Więc tak to wygląda. Poskładam na tyle, na ile mogę. W tym przypadku bez żadnych tam remontów, gdyż właściciel i tak, można by polecić klasykiem, chłop w szoku. No zresztą się nie dziwię, bo nie jest to to, czego by się chciało, co by się chciało usłyszeć po kupnie motocykla. Ok, to będzie część pierwsza. Tak to wygląda. Część druga będzie składanie wszystkiego do odpalenia i przygotowanie do odpalenia. Więc z tego filmu byłoby tyle. Pozdrowienia dla wszystkich.